To było takie. Fajna później.
Kura kąpie się. Uczy pisklaki kąpać. Kąpać się, myć się w piachu. Pozbywać się brudu i pasożytów.
Nawet mi inny.
Inny instrument chcesz?
Tak.
Zaraz przyniesiemy. A tu są najmniejsze pisklaczki z kwoką. Uczą się dopiero wyjadać trawkę. Tak? Możesz iść do nich, zobacz. Tylko uważaj, bo ta kwoka bardzo ich pilnuje. I dziubie mnie po nodze, jak ja chcę coś tam zrobić. Bardzo pilnuje ta kwoka maluszków.
Czemu one idą tam?
A nie wiem, zaraz, zaraz wyjdę sobie gdzieś indziej.
Myślę.
Ona na razie jest taka ostrożna i za bardzo się nie oddala od miejsca, gdzie sobie śpią.
No to gitara, mama. No to gitara. Mama, no to gitara.
No to gitara, no dobra, przynieś gitarę.
Na gitara, no to gitara. Mama, gitara, no gitara, to gitara to
O!